Mam na imię Lilian i przez 30 lat prowadziłam życie, które uważałam za idealne. Nasz duży dom na obrzeżach miasta był moją przystanią, miejscem, w którym szczęście zdawało się kwitnąć bez końca. Mój mąż, Tom, był moją opoką. Nasz syn, Jake, był światłem naszego życia, początkującą gwiazdą futbolu na swojej uczelni. Pamiętam dzień, w którym Jake przyprowadził do domu Sarę, swoją dziewczynę. Była słodką dziewczyną o łagodnym uśmiechu i życzliwych oczach. Od razu ją polubiłem, widząc w niej córkę, której nigdy nie miałem. Często do nas przychodzili, wypełniając nasz dom młodzieńczym śmiechem i marzeniami o przyszłości. Obserwując ich, nie mogłem przestać myśleć o ślubie i ich przyszłości. Wydawali się tak idealni razem, tak zsynchronizowani. Zacząłem już myśleć o Sarze jako o części naszej rodziny. W miarę upływu dni zauważyłem, że Jake staje się coraz bardziej podekscytowany. Wpadał do domu po treningu, praktycznie wibrując energią. Początkowo przypisywałem to jego pasji do futbolu i związkowi z Sarą. Ale było w tym coś innego, coś, czego nie potrafiłem określić. Pewnego wieczoru, gdy przygotowywałam kolację, Jake wbiegł do kuchni, a jego oczy błyszczały entuzjazmem. Mamo, zgadnij co. Wybieram się na zawody w przyszłości. Idę na zawody z jego podekscytowania. To wspaniale, kochanie. Kiedy to będzie? Wyjeżdżamy w przyszłym tygodniu, odparł, chwytając jabłko z miski z owocami. To wielka sprawa, mamo. Może odmienić moją karierę. Coś w jego zachowaniu wydało mi się dziwne. Jake brał już udział w wielu konkursach, ale nigdy nie był tak przejęty jednym z nich. Wszystko w porządku, Jake? Zapytałam, przyglądając się jego twarzy. Wyglądasz inaczej. Zbył moje obawy śmiechem. Wszystko w porządku, mamo, lepiej niż w porządku. Nie musisz się o mnie martwić. To tylko naprawdę ważna okazja, to wszystko. Przytaknęłam, nie do końca przekonana, ale gotowa odpuścić. W porządku, kochanie. Pamiętaj tylko, że zawsze możesz ze mną porozmawiać. Jeśli coś cię dręczy. Minęły 3 długie miesiące, a Jake'a wciąż nie było. Na początku nie martwiłam się tym zbytnio. Te zawody mogą czasem trwać dłużej niż oczekiwano, zwłaszcza jeśli drużyna dobrze sobie radzi. Dzwoniłem do niego regularnie i za każdym razem zapewniał mnie, że wszystko jest w porządku. Zawody po prostu trwają dłużej niż myśleliśmy, mamo, mówił. Nie martw się o mnie. Wierzyłam mu.
W końcu Jake nigdy wcześniej mnie nie okłamał. Dlaczego miałby zacząć teraz, jednak w miarę upływu tygodni nie mogłam pozbyć się wrażenia, że coś jest nie tak. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy z Tomem na werandzie, wyraziłam swoje obawy. Nie uważasz, że to dziwne, że Jake'a nie ma tak długo? Tom w zamyśleniu popijał kawę. To niezwykłe, ale jeśli mówi, że wszystko jest w porządku, powinniśmy mu zaufać. Jest teraz dorosłym mężczyzną, Lil. W końcu, po 3 miesiącach, Jake wrócił. Ale bomba, którą na nas zrzucił, była czymś, na co nie mogłam się przygotować. Mamo, tato, oznajmił pewnego wieczoru. Zdecydowałem, że chcę mieszkać osobno. Zamierzam wynająć mieszkanie. Wymieniłam zaskoczone spojrzenie z Tomem. To było nieoczekiwane, ale nie całkowicie nierozsądne. Jake był przecież dorosły. Jeśli tego chcesz, synu, powiedział Tom. Popieramy twoją decyzję. Zgodziłam się, choć z nutką smutku. Nasze dziecko naprawdę dorastało. Wiedz, że zawsze jesteś tu mile widziany, Jake. Przez kilka następnych tygodni Jake rzadko nas odwiedzał. Zamiast tego wysyłał wiadomości, często prosząc o pieniądze. Za każdym razem przelewałam pieniądze, mając nadzieję, że pomoże mu to stać się bardziej niezależnym. Starałam się ignorować dręczące uczucie, że coś się zmieniło w naszym związku. Wtedy zadzwonił telefon, który wywrócił nasz świat do góry nogami. Mamo, głos Jake'a trzeszczał w słuchawce, przyjeżdżam dziś wieczorem. Mam ważne wieści do przekazania. I nie będę sam. Moje serce podskoczyło z podekscytowania. Czy to możliwe? Czy Jake i Sara w końcu zrobili kolejny krok? To cudownie. Kochanie, wyjaśniłam. Przygotuję specjalną kolację dla nas wszystkich. Kiedy odłożyłam słuchawkę, odwróciłam się do Toma z szerokim uśmiechem. Myślę, że nasz chłopak w końcu zrobi to oficjalnie z Sarą. Tom zachichotał, przyciągając mnie do siebie. Najwyższy czas. Tworzą świetną parę. Resztę dnia spędziłam w ferworze zajęć, przygotowując ulubione potrawy Jake'a i nakrywając stół naszą najlepszą porcelaną. To była doniosła okazja i chciałam, aby wszystko było idealne. Gdy zapadł wieczór, usłyszałam samochód podjeżdżający na podjazd. Moje serce biło z niecierpliwości, gdy wygładziłam sukienkę i poszłam otworzyć drzwi. Ale widok, który mnie przywitał, nie przypominał tego, czego się spodziewałam. Jake stał tam, w porządku, ale kobieta u jego boku nie była Sarą. Ta dziewczyna była nieznajomą, uderzająco piękną, ubraną w jasne, prowokujące ubrania, które wydawały się nie na miejscu na rodzinny obiad. Mamo, powiedział Jake, jego głos był dziwnie płaski.
Chciałbym, żebyś poznała Weronicę, moją żonę. Świat zdawał się obracać wokół własnej osi. To nie mogło się dziać naprawdę. To musiał być jakiś okrutny żart. Ale wyzywające spojrzenie Jake'a i zadowolony uśmiech na twarzy Weroniki powiedziały mi, że to wszystko było aż nazbyt realne. Wszyscy przenieśliśmy się do jadalni w oszołomieniu. Gdy usiedliśmy przy stole, który tak starannie przygotowałam, nie mogłam przestać wpatrywać się w Weronicę. Była piękna, owszem, ale w jej oczach było coś zimnego, co sprawiało, że czułam niepokój. Jake, zdając się nie zauważać napięcia, zaczął opisywać ich ślub. Mieliśmy niesamowitą ceremonię w tym nowym ekskluzywnym miejscu w centrum. Powinnaś była to zobaczyć, mamo. Kwiaty, muzyka, wszystko było idealne. Każde słowo czułam jak nóż wbijający się w moje serce. Jak mogłaś świętować swój ślub bez najbliższych ci osób? Zapytałam, powstrzymując łzy. Twarz Jake'a stwardniała. Najbliższą mi osobą jest moja żona, oświadczył. Chcę ją uszczęśliwić. Weronika uniosła głowę. A na jej ustach pojawił się szyderczy uśmiech. Jake kontynuował, jego głos nieco złagodniał. Rodzice Weroniki porzucili ją lata temu. Wychowywała ją babcia, ale niedawno zmarła. Nie chciałem, żeby Weronika czuła się samotna na naszym ślubie, więc postanowiliśmy nie zapraszać żadnych krewnych. Świętowaliśmy tylko z naszymi przyjaciółmi. Siedziałem, próbując przetworzyć te informacje. Wtedy przyszła mi do głowy pewna myśl. Jake, a co z Sarą? Co się z nią stało? Jake poruszył się niewygodnie na swoim miejscu. Zostawiłem ją, mamrotał. Ona mnie zdradziła. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszę. Słodka, miła Sara zdradzała. To nie miało żadnego sensu. Próbując zrozumieć więcej o tej kobiecie, która nagle stała się częścią naszej rodziny, zwróciłem się do Weroniki. A więc, Weroniko, zacząłem, starając się utrzymać chłopaka w stabilnej pozycji. Skąd pochodzisz? Oczy Weroniki zweziły się lekko, ale milczała. Niezrażony, kontynuowałem. Czym się zajmujesz na co dzień? Pracujesz gdzieś w tej chwili? Weronika ponownie unikała odpowiedzi, a jej usta zacisnęły się w cienką linię. Może opowiesz nam trochę o swoich zainteresowaniach? Co lubisz robić w wolnym czasie? Spróbowałem jeszcze raz, w mój głos wkradła się desperacja. W tym momencie Weronika gwałtownie wstała. Nie mam obowiązku rozmawiać o moim życiu osobistym z osobami postronnymi, oznajmiła gorąco. Wychodzimy. Nie podziękowawszy za kolację, ruszyła w stronę drzwi.
Jake podskoczył za nią, zatrzymując się tylko po to, by poprosić mnie o spakowanie dla nich jedzenia i przelanie pieniędzy na podróż poślubną. Gdy drzwi zatrzasnęły się za nimi, Tom i ja siedzieliśmy w oszołomionej ciszy. Następnego dnia, wciąż otrząsając się z wydarzeń poprzedniej nocy, postanowiłam zadzwonić do Jake'a. Potrzebowałam odpowiedzi, chciałam zrozumieć, co się dzieje. Ale kiedy się połączyłam, nie usłyszałam głosu Jake'a. Jake jest teraz zajęty. Zimny głos Weroniki przeszedł przez głośnik. Nie może rozmawiać. Ale możesz wysłać pieniądze na nasz miesiąc miodowy na jego kartę. Nie mamy nic więcej do omówienia. Linia zamilkła. Stałam tam z telefonem w ręku, szok ustępując miejsca głębokiemu, bolesnemu smutkowi. Co się stało z moim słodkim chłopcem? I w jaki sposób ta kobieta zyskała nad nim taką kontrolę? Z ciężkim sercem przelałam kilka tysięcy dolarów na konto Jake'a. To było wszystko, co mogłem zrobić, jedyny sposób, w jaki mogłem nadal czuć się związany z moim synem. Mijały tygodnie, a życie wróciło do niespokojnego rytmu. Tom i ja próbowaliśmy pogodzić się z nagłym małżeństwem Jake'a, ale cisza ze strony naszego syna była ogłuszająca. Wtedy, ni stąd, ni zowąd, zadzwonił mój telefon. To był Jake. Mamo, powiedział podekscytowanym głosem. Mam niesamowite wieści. Weronika jest w ciąży. Będziemy mieli dziecko. Moje serce podskoczyło. Wnuk. Mimo wszystko radość przepłynęła przeze mnie. Och, Jake. To wspaniała wiadomość. Tak, to wspaniale. Kontynuował, jego ton lekko się zmienił. Ale potrzebujemy pomocy. Przygotowania do narodzin dziecka są kosztowne, wiesz, przelałam znaczną kwotę na konto Jake'a, moje serce było pełne nadziei. Może to dziecko zjednoczy naszą rodzinę. Kilka tygodni później sprzątałam salon, gdy usłyszałam podjeżdżający samochód. Ku mojemu zaskoczeniu, Jake i Weronika wtargnęli przez frontowe drzwi bez pukania. Weronika przeszła obok mnie, skanując wzrokiem każdy kąt naszego domu. Ten dom będzie ładny, oświadczyła rzeczowym tonem. Przepraszam, co? Jąkałam się zdezorientowana. Jake wystąpił naprzód, z twarzą pełną determinacji. Mamo, zdecydowaliśmy, że będziemy tu mieszkać. Ty i tata musicie znaleźć sobie inne miejsce. Poczułam się, jakbym została spoliczkowana. O czym ty mówisz? To jest nasz dom. Weronika odwróciła się do mnie.
Jej oczy były zimne. Dla prawidłowego rozwoju naszego dziecka potrzebujemy wolności i przestrzeni. Ten dom jest idealny. Złość we mnie kipiała. Absolutnie nie. To nasz dom i nie możesz tak po prostu żądać, żebyśmy go opuścili. Oczy Weroniki zweziły się niebezpiecznie. W porządku. Ale możesz zapomnieć o jakichkolwiek relacjach z synem lub przyszłym wnukiem. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, odwrócili się i wyszli, zostawiając mnie w szoku. Od tego dnia mój telefon był zalewany wiadomościami od Jake'a. W każdej z nich domagał się, abyśmy oddali im dom, a każda z nich była bardziej obraźliwa i grożąca niż poprzednia. Nie mogłam uwierzyć w te okrutne słowa pochodzące od mojego syna. Co się z nim stało? Minęły 2 tygodnie tej udręki, zanim Jake ponownie pojawił się pod naszymi drzwiami. Jego twarz była wykrzywiona wściekłością. Musisz oddać nam ten dom, krzyczał. Weronika grozi rozwodem, jeśli tego nie zrobicie. Chcesz zniszczyć moje małżeństwo, próbowałam przemówić mu do rozsądku. Jake, kochanie, nie widzisz. Ona cię szantażuje. To nie jest w porządku. Jego twarz przybrała niepokojący odcień czerwieni. Nie waż się tak mówić o Weronice. Nie jesteś wart nawet włosa z jej głowy. Dla Toma była to ostatnia kropla. Bez słowa złapał Jake'a za ramię i siłą wyprowadził go za drzwi, zatrzaskując je za sobą. Kiedy gniewne krzyki Jake'a ucichły, upadłam na podłogę, a łzy spływały mi po twarzy. Tom uklęknął obok mnie, obejmując mnie ramionami. Mijały tygodnie, a życie wróciło do niespokojnego rytmu. Tom i ja próbowaliśmy poradzić sobie z drastycznymi zmianami w zachowaniu naszego syna, ale ból i dezorientacja pozostały. Pewnego dnia, podczas zakupów spożywczych, usłyszałam znajomy głos wołający moje imię. Lilian? Odwróciłam się i zobaczyłam Sarę, byłą narzeczoną Jake'a, stojącą przy dziale z produktami. Serce przyspieszyło mi, gdy zauważyłam jej ciążowy brzuch. Wspomnienia oskarżeń Jake'a o jej zdradę powróciły, a ja nie mogłam znaleźć słów. Zbierając się w sobie. Udało mi się uśmiechnąć. Sara, nie miałem pojęcia, że się spodziewasz. Jak się czujesz? Oczy Sary zalały się łzami. To nie jest łatwe, przyznała, a jej głos ledwo przekroczył szept. Bycie w ciąży i porzuconym było trudne. Jej słowa uderzyły mnie jak tona cegieł. Porzucona? To zupełnie nie pasowało do historii Jake'a. Wyczuwając, że jest coś więcej w tej sytuacji, delikatnie zapytałam o szczegóły. Sara, tak mi przykro. Możesz mi powiedzieć, co się stało?
Jake powiedział nam, że go zdradziłaś. Oczy Sary rozszerzyły się z niedowierzania. Zdradził? Lilian? Nie. To wcale nie było tak. Przez następne pół godziny, kiedy stałyśmy w cichym kącie sklepu spożywczego, Sara wyjawiła prawdę, która zburzyła mój świat. Jake nie pojechał na żadne zawody sportowe, wyjaśniła drżącym głosem. Poznał dziewczynę przez internet i pojechał spotkać się z nią do innego stanu. Nie było go przez 3 miesiące, pamiętasz? Przytaknęłam, wszystko zaczęło się układać. Sara kontynuowała. Kiedy dowiedziałam się, że jestem w ciąży, zadzwoniłam do Jake'a, żeby mu o tym powiedzieć. Ale on powiedział mi, że ożenił się z kimś innym. Nie chciał mieć nic wspólnego z dzieckiem. Czułam, że mam słabe nogi. Oparłam się o wózek z zakupami, próbując przetworzyć te informacje. Nasz Jake, nasz słodki chłopak, okłamał nas wszystkich. Porzucił Sarę i ich nienarodzone dziecko dla kobiety, którą ledwo znał. Rozstaliśmy się z obietnicami pozostania w kontakcie, a ja wróciłam do domu oszołomiona. W głowie kłębiły mi się wszystkie rewelacje. Historia Jake'a o rozszerzonej rywalizacji, jego nagłe małżeństwo z Weronicą, jego okrutne traktowanie nas, wszystko to miało teraz jakiś pokręcony sens. Kiedy przeszłam przez drzwi wejściowe, Tom spojrzał na moją twarz i wiedział, że coś jest nie tak. Lil, co się stało? Zapytał z niepokojem wyrytym na twarzy. Usiadłam na krześle przy kuchennym stole, czując na sobie ciężar prawdy. Tom, usiądź, powiedziałam. Jest coś, co musisz wiedzieć o Jake'u. Opowiadając o mojej rozmowie z Sarą, patrzyłam, jak kolor odpływa z twarzy Toma. Nasz syn okłamał nas, porzucił ciężarną narzeczoną i poślubił praktycznie obcą osobę. W dniach następujących po moim spotkaniu z Sarą, Tom i ja odbyliśmy wiele długich, trudnych rozmów. Oboje czuliśmy głęboką odpowiedzialność wobec Sary i jej nienarodzonego dziecka, naszego wnuka. Musimy jej pomóc, Tom, powiedziałam pewnego wieczoru. Nie powinna przechodzić przez to sama. Tom zgodził się ze mną. Masz rację. Skontaktujmy się z nią. Kiedy zwróciliśmy się do Sary z naszą ofertą wsparcia, początkowo odmówiła, z dumą i bólem w oczach. Ale w miarę upływu tygodni, gdy delikatnie nalegaliśmy, w końcu zaakceptowała naszą pomoc. Zacząłem się z nią często spotykać, towarzysząc jej na wizytach lekarskich, pomagając jej przygotować się na przybycie dziecka i po prostu będąc przy niej jako ramię do wypłakania się. Pewnego wieczoru, gdy wróciłam do domu po tym, jak pomogłam Sarze urządzić pokój dziecinny, Tom spotkał się ze mną z poważnym wyrazem twarzy. Lil, jest coś, co muszę ci powiedzieć, powiedział poważnym głosem. Wynająłem prywatnego detektywa.
Wpatrywałam się w niego zszokowana. Co zrobiłeś? Tom westchnął ciężko. Musiałem wiedzieć, co tak naprawdę dzieje się z Jakiem. Dzisiaj przyszedł raport detektywa i Lil. Jest gorzej niż myśleliśmy. W ciągu następnej godziny Tom ujawnił ustalenia detektywa. Jake rzucił studia, porzucając karierę sportową i edukację, aby znaleźć pracę wspierającą ekstrawaganckie nawyki Weroniki. Detektyw podsłuchał rozmowę Jake'a i Weroniki, w której chłodno omawiali plany zmuszenia nas do opuszczenia domu i przejęcia go dla siebie. Ale najbardziej szokującym odkryciem była przeszłość Weroniki. W przeszłości uganiała się za bogatymi mężczyznami dla ich pieniędzy. Detektyw odkrył, że Weronika zaszła w ciążę z jednym z tych mężczyzn i zmusiła Jake'a do małżeństwa, twierdząc, że dziecko jest jego. Wstałam. W głowie mi się kręciło. Musimy powiedzieć Jake'owi. Musimy sprawić, by zobaczył, co się dzieje. Ale Tom potrząsnął smutno głową. Lil, on nam nie uwierzy. Widziałaś, jaki jest teraz. Jeśli spróbujemy mu powiedzieć, tylko nas od siebie odepchnie. Choć sprawiało mi to ból, wiedziałam, że Tom ma rację. Jake był pod takim wpływem Weroniki, że jakakolwiek próba ujawnienia prawdy prawdopodobnie przyniesie odwrotny skutek. Co w takim razie zrobimy? Zapytałam, czując się bezradna. Tom wziął mnie za rękę. Na razie skupmy się na Sarze i dziecku. To oni naprawdę nas teraz potrzebują. Przytaknęłam, walcząc ze łzami. Masz rację. Sara nas potrzebuje. A to dziecko, nasz wnuk, są niewinni w tym wszystkim. Gdy tak siedzieliśmy, przetwarzając wszystko, czego się dowiedzieliśmy, nie mogłam powstrzymać uczucia gniewu, smutku i strachu o Jake'a. Ale poczułem też odnowione poczucie celu. Być może nie możemy teraz pomóc Jake'owi, ale możemy być przy Sarze i jej dziecku. I może, tylko może, pokazując Jake'owi, jak wygląda prawdziwa miłość i wsparcie, moglibyśmy w końcu się do niego przebić. Kiedy Tom i ja myśleliśmy, że nie może być już gorzej, obudziliśmy się pewnego ranka i zobaczyliśmy, że nasz dom jest pokryty okrutnym, obraźliwym graffiti. Chciwi starcy, samolubne dranie i inne obraźliwe słowa zostały namalowane sprayem na naszych ścianach i wściekle czerwonymi literami. Zszokowani i zranieni natychmiast zadzwoniliśmy do naszego sąsiada po drugiej stronie ulicy, który miał zewnętrzne kamery bezpieczeństwa. Oglądaliśmy nagranie z ciężkim sercem, będąc świadkami, jak nasz własny syn dewastuje nasz dom w środku nocy. Widok Jake'a skradającego się jak zwykły przestępca sprawił, że zaniemówiliśmy. Nie skonfrontowaliśmy Jake'a z graffiti.
Zamiast tego po cichu zamalowaliśmy nienawistne słowa i wystawiliśmy nasz dom na sprzedaż. W ciągu kilku tygodni sprzedaliśmy nasz długoletni dom i kupiliśmy nowy, niedaleko miejsca, w którym mieszkała Sara ze swoim nowonarodzonym synem. Naszym wnukiem. Dzień, w którym Sara przywiozła małego Tomasa ze szpitala, był słodko-gorzki. Gdy trzymałem to maleńkie dziecko w ramionach, moje serce puchło z miłości i pękało jednocześnie. To był mój wnuk, syn Jake'a, ale Jake nie chciał mieć z nim nic wspólnego. Mijały tygodnie, a my zadomowiliśmy się w naszym nowym życiu. Wtedy, ni stąd, ni zowąd, zadzwonił mój telefon. To był Jake, dzwoniący z nieznanego numeru. Mamo, krzyczał, jego głos był przepełniony wściekłością. Co się do cholery dzieje? Poszedłem do domu, a tam mieszkają obcy ludzie. Grozili, że wezwą na mnie policję. Wzięłam głęboki oddech, uspokajając się. Po co tam poszedłeś, Jake? Żeby znowu zdewastować nasz dom. Po drugiej stronie zapadła chwila oszołomionej ciszy. Zgadza się, kontynuowałam spokojnym głosem. Wiemy, że to ty. Sprzedaliśmy dom, Jake. I usunęliśmy cię z naszego życia. Szok Jake'a szybko zmienił się w złość. Nie możecie mi tego zrobić, krzyknął. Weronika może mnie przez ciebie zostawić. Nigdy nie zobaczę mojego syna. Nie mogłem powstrzymać się od śmiechu, smutnego, pustego dźwięku. Och, Jake. To dziecko nie jest twoje. Weronika cię okłamała. O czym ty mówisz? Wykrztusił. Wynajęliśmy prywatnego detektywa, Jake. Wiemy wszystko. O przeszłości Weroniki, o jej kłamstwach na temat twojego ojcostwa, o twoich planach przejęcia naszego domu. Wysyłam ci teraz dowody. Gdy nacisnęłam wyślij na e-mailu zawierającym raport detektywa, usłyszałam ostry wdech Jake'a. Jesteś głupcem, Jake, powiedziałam, a mój głos nieco złagodniał. Porzuciłeś Sarę i swojego prawdziwego syna dla kobiety, która od początku cię okłamywała. Mam nadzieję, że pewnego dnia zdasz sobie sprawę z tego, co odrzuciłeś. Po tych słowach odłożyłem słuchawkę, a moja ręka lekko zadrżała. 6 miesięcy minęło w plamie dziecięcych chichotów, nieprzespanych nocy i nowo odkrytej radości. Tom i ja zadomowiliśmy się w roli troskliwych dziadków, ciesząc się każdą chwilą spędzoną z małym Tomasem. Nasz nowy dom, choć mniejszy, Był wypełniony większą ilością miłości i śmiechu, niż doświadczyliśmy od lat. Pewnego słonecznego popołudnia, gdy siedzieliśmy na werandzie, obserwując, jak Sara pcha Tomasa na huśtawce, którą zainstalowaliśmy na podwórku, nasz sąsiad przeszedł obok z zaskakującymi wiadomościami. Słyszeliście o Jake'u? Zapytała niskim głosem. Mówi się, że ta jego żona wstała i go zostawiła. Najwyraźniej oddała ich dziecko rodzicom. Okazało się, że wcale nie była sierotą i uciekła z jakimś bogatym mężczyzną, którego poznała. Tom i ja wymieniliśmy się spojrzeniami, przepełniającymi nas mieszanką emocji. Mimo wszystko jakaś część mnie wciąż odczuwała ból, przez który musiał przechodzić Jake. Później tego wieczoru, jakby przywołany naszymi myślami, Jake zadzwonił. Jego głos był daleki od gniewnego, wymagającego tonu, do którego przywykliśmy. Zamiast tego brzmiał na załamany, zdesperowany. Mamo, szlochał. Tak mi przykro. Za wszystko. Proszę, czy możemy zacząć od nowa? Wiem, że wciąż jestem twoim jedynym spadkobiercą. Mogę się zmienić, obiecuję. Zamknęłam oczy, czując znajomy ból w klatce piersiowej. Och, Jake, powiedziałam cicho. Przykro mi, że cierpisz. Ale musisz wiedzieć, że twój ojciec i ja zmieniliśmy testament. Wszystko, co mamy, trafi do Tomasa, twojego syna, tego, którego porzuciłeś. Szloch Jake a zamienił się w krzyk. Nie. Nie możesz tego zrobić. Wrócę do Sary, możemy zacząć od nowa. Żegnaj, Jake. Powiedziałam stanowczo i zakończyłam rozmowę. Chwilę później Tom znalazł mnie na huśtawce na werandzie, wpatrującą się w zachodzące słońce. Usiadł obok mnie, biorąc mnie za rękę. Wszystko w porządku? Zapytał łagodnie. Przytaknęłam, ściskając jego dłoń. Tak. To nie jest zakończenie, które bym dla nas wybrała, ale myślę, że jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być. I byliśmy. Nasze nowe życie, choć różniło się od tego, co sobie wyobrażaliśmy, było pełne celu i miłości. W każdy weekend nasz dom wypełniały radosne dźwięki śmiechu Tomasa, który odkrywał każdy zakamarek. Sara, niegdyś dziewczyna naszego syna, stała się córką, której nigdy nie mieliśmy. Babcia. Dziadku. Mały głosik Tomasa zawołał pewnego niedzielnego popołudnia. Zobacz, co potrafię. Patrzyliśmy z zachwytem, jak stawia swoje pierwsze chwiejne kroki w salonie, upadając w czekające ramiona Sary. Sara spojrzała na nas, jej oczy błyszczały łzami radości. Nie wiem, co bym bez was zrobiła, powiedziała cicho. Byliście dla mnie bardziej jak rodzice, niż kiedykolwiek się spodziewałam. Uklęknąłem obok niej, obejmując je obie.
Och, kochanie! Ty i Tomas jesteście naszą rodziną. Nie moglibyśmy kochać cię bardziej, nawet gdybyśmy próbowali. Kiedy rozejrzałam się po twarzach mojej rodziny, po zwietrzałym uśmiechu Toma, łagodnych oczach Sary, pucołowatych policzkach Tomasa, poczułam, jak ogarnia mnie głęboki spokój. To nie było życie, które planowałem, ale było to życie wypełnione większą miłością, większą radością i większym celem, niż kiedykolwiek mogłem sobie wyobrazić.